That was pretty tight. You still breathing?
Doing my best.
Good. Blaustein's black box is your next objective. If he's running standard agency tradecraft, you'll find the box behind a fake bookshelf or wall panel.
Dobrze, ta informacja nie została nam zapisana w żadnych uwagach. Gdzie to tu jest? Oczywiście nic nie zostało dodane do uwag. Natomiast to, co powiedział Lambert, jest bardzo ważne. Komputer, którego szukamy, znajduje się za jakimś fałszywym panelem albo półką i tego będziemy się trzymać, przeszukując jego mieszkanie. Tak więc idziemy. Idziemy raczej powoli, gdyż tam na dole chodzą sobie cywile. Więc nie robimy zbyt dużo hałasu. I teraz tak, musimy sobie przeskoczyć tutaj. I super, idziemy dalej. I też po cichu, ponieważ będzie tam przeciwnik na nas czekał.
Put Grinko on. Because those are my orders. I speak to Vyacheslav Grinko or nobody. As Grinko, yes, sir. This is Ketevan. We finished searching the American's apartment. There is nothing else there. If 5 more bugs, 2 cameras, and some electronics we can't ID. They are already on their way to the ministry. Of course. Thank you, sir.
No dobrze, tego kolesia nie musimy ruszać. Zatrzymałem się tutaj, żeby wam powiedzieć bardzo ciekawą rzecz. Ja Splinter Cella po raz pierwszy poznałem ze względu na CD Action, dzięki CD Action. Do CD Action była dodawana ta gra na 10. urodziny tegoż magazynu i razem z tą grą do CD Action dodana została również solucja. Nie wiem przez kogo pisana, był to tekstowy poradnik do tejże gry. Natomiast była tam jakaś totalna głupota napisana dotycząca tytułu tejże gry. Mianowicie właśnie w tym momencie, opisując ten moment, autor napisał, że tytuł wywodzi się z komórki, przez którą rozmawiał ten koleś, obok którego stoimy. I ta komórka miała zostać roztrzaskana, co nigdy nie będzie miała miejsca. I stąd miałaby się wziąć nazwa Splinter Cell, tak, czyli roztrzaskana komórka, co oczywiście jest totalną głupotą. Tytuł Splinter Cell odnosi się oczywiście do naszego agenta i do agentów jego pokroju, czyli pojedynczych, odszczepionych komórek, stąd właśnie Splinter i stąd właśnie Cell, które działają za liniami wroga, że tak to ujmę, wykonując zadania związane z agresywnym wywiadem, a nie, tak jak powiedział to autor tego poradnika, skądinąd dobrego, aczkolwiek miał on tam również babole, ciekawe, na temat komórki. Dobrze, tego przeciwnika nie musimy ruszać. Idziemy sobie tutaj i udajemy się w kącik, ponieważ przechodząc na ten fragment wywołamy skrypt, który przywoła kolesia z wewnątrz budynku. Otwieramy okno Idziemy na lewo. I robimy to w momencie, kiedy drzwi się zamkną.
Did you check under the bed?
Yes, I'm telling you, there's nothing else here.
Gringo says to do a final sweep and then wrap it up.
We've checked everywhere. The place is clean.
Don't cross Gringo.
Dobrze. Przeszukujemy komputer, który tam się znajduje i zmywamy się stamtąd, ponieważ koleś, który wyszedł z mieszkania, za chwilę do niego wróci. Dobrze, apteczkę możemy wziąć z łazienki i przechodzimy do ostatniego pomieszczenia, jakie jest w tym mieszkaniu, ponieważ tutaj znajdą się informacje. Natomiast zanim to zrobimy, przejdziemy sobie do OPSAT-u, ponieważ zdobyliśmy moduł danych z komputera. Zobaczymy, co tam jest napisane. Jest tam mail od Tanahila, czyli przełożonego Blastina do Blastina. Nasz człowiek od Gurgenizego przekazał mi taką wiadomość. Dostałem kopertę, bardzo dziękuję. Informacje o komisariacie policji znajdziecie w naszej stałej dziupli za krzakami na placu Morewi. Będą tam na pewno, Tom to facet godny zaufania. Jeżeli uda mi się podejść tam w niezauważony sposób, może podrzucę jakąś zabawkę. Patrzcie pod nogi. Tak. No i informacja wyciągnięta z tego modułu danych jest zapisana w uwagach. Informacje o komisariacie policji są ukryte w krzakach na placu Morewi, czyli mapa Plac Morewi, czyli gdzieś tutaj, tak? Ta informacja jest przydatna, ponieważ będzie się to wiązało z naszym kolejnym celem. Jakim? Sprawdźcie. Jedynym panelem, generalnie rzecz biorąc, jaki możemy tutaj przesunąć w celu poszukiwania komputera, jest ten nienaruszony obraz. Tak więc myk, proszę bardzo, jest komputer.
Dang!
What's the news?
Blaustein's heart stopped beating 43 hours ago.
Any reason the CIA wouldn't know about this?
Nope.
Nice of them to share.
The subdermal went offline 6 hours after he died. Last active position was in a police station a few blocks away. Check your OPSAT.
Tak. A więc z informacji, które pozyskaliśmy z komputera, wiemy, że Blastin nie żyje. Ostatnia pozycja wskazywana przez implanty podskórne to komisariat policji, stąd też właśnie ta uwaga na temat informacji na temat komisariatu policji. Przeczytajmy sobie, czego dowiedzieliśmy się z modułu danych pozyskanego z tego komputera. Mail od Blastina do Jonathana Suttona. Myślę, że możemy darować sobie dyplomację i powiedzieć głośno, agentka Madison nie żyje, a więc oboje agentów nie żyją. Jedyne pytanie brzmi, dlaczego tak się stało, raczej dlaczego Nikoladze uważał, że może to przed nami ukryć. Twoja teoria, że zlikwidowali ją, bo odkryła jakieś powiązania pomiędzy elitami gruzińskimi a rosyjską mafią, trzyma się kupy. Ale to byłoby zbyt proste, to za mało, aby porwać się na życie amerykańskiego agenta. A Nikoladze zdaje sobie sprawę, że my wiemy o jego brudnych sprawkach. Chyba jestem śledzony, ale w tej części świata trudno oddzielić paranoję od rozsądku. Proponuję częściej wymieniać podpisy cyfrowe. Może na przykład 2 razy w tygodniu. Przekaż Gurgenizemu kod zamka szyfrowego na tylnych drzwiach. 09 17 72. Planuję wyruszyć o 10 rano. Przekaż ode mnie życzenia urodzinowe dla Kay. Mam nadzieję, że na jej następne urodziny będę w Stanach. No niestety, nie będziesz w Stanach. 09 17 72, kod do drzwi. To oczywiście jest zapisane w uwagach. No i będzie nam potrzebne o tutaj 091772.
Drzwi otwarte. Możemy iść dalej. Tak więc, no, na chwilę obecną wiemy, że oboje agentów już nie żyje. Ostatnia informacja pochodząca z implantów podskórnych wskazuje, że znajdują się oni, ich ciała znajdują się na komisariacie policji. Ciekawe, co tam robią. Dobrze, tutaj idziemy powoli, żeby się nie zabić. I musimy zejść tędy. Tutaj, o, myk. Puszczamy się. I to samo tutaj. Myk. Otwieramy klapę, żeby zejść na dół. Myk.
Fisher, I'm rescinding my street-level restriction. We've been monitoring the Tbilisi police radio. These cops are as crooked as a Virginia fence. They're not going to want any more international attention than we do. Every road is open to you. Do what you gotta do to find those missing spooks.
Tak, nasz cel, jakim było wyjście na ulicę, jest równoznaczne z zakończeniem misji porażką, został oznaczony jako wypełniony, ze względu na fakt, iż Lambert go anulował. Policja w Tbilisi, w Gruzji, jest generalnie rzecz biorąc skorumpowana, o czym niedługo się przekonamy, w związku z czym nie będą chcieli atencji, że tak to ujmę, mediów międzynarodowych, w związku z czym możemy sobie łazić po ulicach, nie będzie z tego żadnego incydentu. Idziemy sobie dalej. Te drzwi, moi drodzy, są pyk, zamknięte. Co musimy zrobić? Oczywiście użyć wytrychu. Jak działa wytrych, to już dawno mówiłem. Tutaj kombinacja z W, A, S, S. Te kombinacje zawsze są takie same. Dobrze. I a propos skorumpowanych policjantów.
What do you think you're doing? Prison cells don't come cheap these days.
The real estate is closer to your rent in the morgue.
Slabs are going for cheap.
Yeah, I think we could set you up with a slab real easy.
I've done nothing. Please.
Nothing? How about drunk and disorderly, assaulting a police officer, slandering the badge?
You said we're associated with criminals.
Ah, then arrest me. I must sleep.
Weren't you listening?
The rent's gone up in jail.
You want to die tonight? That's free. You want to sleep tonight? It'll cost you 100 lari.
Oh, please. I don't. Oh.
Now what are we going to do with him?
Check his pockets. I'll radio HQ.
Sure.
Unit 3 to dispatch. We have a 1053, possible assault. Can you send an ambulance?
Copy that, Unit 3, but we're dealing with a warehouse fire, so expect delay.
Roger that, dispatch. We'll wait with the victim. Unit 3 out.
Assault?
Something we can pin on Costa.
<laughs> Good thinking.
Dobrze, jak widać, no, na załączonym obrazku, na podstawie dialogu, który usłyszeliśmy, policjanci nie są zbyt praworządni w tej rejonie kraju. I teraz, żeby ich pominąć, możemy ich albo ogłuszyć poprzez wywiedzenie ich w tamten cień, albo po prostu ich bez żadnej przemocy pominąć, wspinając się na ten murek po schodach i tutaj się udając. Żeby zrobić to skutecznie i wskoczyć w odpowiednim momencie, żeby nie zrobić misplaya pod tytułem skaczemy za szybko i narobimy hałasu, to musimy wejść na drugi cień. Spójrzcie, tu biegnie cień, następnie tu mamy trzy schody oświetlone, tu mamy drugi cień. Jeśli staniemy na tym drugim cieniu i wskoczymy, no to wtedy sam złapie się półeczki i wylądujemy tutaj w tej ciemności, gdzie nikt nas nie widzi. Zwracałem uwagę w trakcie trwania dialogu, będąc po tamtej stronie, na cywila, który łazi po tym balkonie. On jest bardzo ważny ze względu na fakt, iż no, może nas zauważyć i narobić nam kłopotu. Tutaj z kolei jest strażnik, na którego musimy uważać. Dobra. Klasycznie ze względu na to, że jest to wideoporadnik, proponuję zrobić taktycznego save'a. Dobrze, strażnik zatrzymuje się w połowie drogi, w związku z czym nie chcemy wychodzić na światło w chwili obecnej. Zrobimy to teraz. I robimy to powoli, żeby nie robić dużego hałasu. Przypominam o cywilu u góry. Gra pozwala zapisywać progres dosłownie w dowolnym momencie, w związku z czym w ten sposób możemy sobie grę przejść. Uważamy na cywila znajdującego się o tam w oknie. I teraz tak, przyklejamy się do tej ściany. Żywopłotu. Nie, no do ściany porośniętej winoroślą. Przyklejamy się do ściany, ponieważ strażnik się wraca, a nie chcemy, żeby o nas się potknął. No właśnie. W ten sposób. Teraz tak, tam cywil się cofa, w związku z czym czekamy, żeby po prostu on nie zwrócił uwagi strażnika. No i dobra, możemy zasuwać. Nie musimy się jakoś super spieszyć. Moi drodzy, jesteśmy na placu Morewi. Tam w oknie jest cywil, w związku z czym udamy się z lekka szybko. No i dobra. W uwagach była mowa o krzakach na placu Morewi. Gdzie tu są krzaki na placu Morewi? O, tam. Tak jak powiedziałem, gra jest dosyć liniowa, tak jest trudno tu zabłądzić. Wchodzimy, proszę bardzo, do dziupli. Musimy tu wejść, w przeciwnym wypadku nie wywołamy skryptu, który pozwoli nam posunąć się dalej. Tutaj mamy amunicję do pistoletu. Proszę bardzo, 60 sztuk amunicji. Apteczkę. Po drugiej stronie również apteczka.
A tutaj komputer. No i dobrze. Mamy kolejny moduł danych, zobaczymy, czego się dowiemy z tego modułu. Do komisariatu można wejść przez tylne drzwi, szyfr zamka 5929. Korytarz biegnie obok cel aresztantów. Najlepiej wkradać się tamtędy w nocy, kiedy wszyscy są pijani i śpią. To jest informacja, jak dostać się do komisariatu i to mamy zapisane w uwagach 5929. Nasz cel się zmienił, wykorzystaj informację z komputera Genizego, aby dostać się na komisariat policji. No i dobrze, nie wiem, czy słyszeliście, zaskrzypiała brama. Policjant otworzył nam bramę, za sprawą której będziemy mogli przejść dalej. Tak więc uważamy sobie na tego policjanta.
Hold up. What's that?
Dlaczego? Ponieważ tam w oknie jest strażnik.
Come on out where I can see you.
Nie strażnik, tylko cywil, który po prostu przywoła uwagę policjanta, jeśli zbyt szybko wyjdziemy. Oczywiście strażnik nie wejdzie tutaj, nie mają oni w skryptach takich umiejętności jak kłócanie i zaglądanie w takie miejsca. Ale w ten sposób zaprezentowałem Wam dżingiel, można to tak nazwać, muzykę, która będzie nam towarzyszyć do końca całej gry. Muzyka stanowiąca o niepokoju, o tym, że po prostu ktoś nas szuka, ktoś przeszukuje okolicę w związku z faktem, iż narobiliśmy hałasu, zaniepokoiliśmy ich. W momencie, kiedy ta muzyka ustanie,
Must have been nothing.
czego symptomem jest właśnie to, co powiedział ten strażnik, to po prostu możemy sobie darować. No i znowu taktyczny save. Jako że wykonaliśmy kolejną porcję zadań, nie zwracamy uwagi na fakt, iż zaniepokoiliśmy cywila, który znajdował się w oknie u góry.
I think I saw something.
Idziemy do przodu, uważając przy okazji na tego gościa. Czekamy tutaj, aż cywil sobie zniknie za rogiem. O właśnie, ponieważ on taki zakręt dziwny wykonuje. Teraz tutaj sobie spowalniamy.
Who is
O właśnie, zwróciliśmy uwagę strażnika, który tutaj idzie. Nie szkodzi, ze względu na fakt, iż interesuje nas teczka, którą ma ten strażnik, w związku z czym będziemy chcieli go ogłuszyć. Warto przy okazji nauczyć się schematów poruszania się sztucznej inteligencji. Zwróćcie uwagę, że ten strażnik poszedł w miejsce, w którym się zainteresował czymś, co go zaniepokoiło, a następnie się obrócił. Proszę bardzo. Możemy do takiego strażnika podbiec, natomiast musimy bardzo szybko działać. W momencie, kiedy podbiegamy, warto jest po prostu zastosować metodę nokautu poprzez uderzenie, żeby po prostu nie ryzykować pomyłką wynikającą z chęci złapania tego strażnika, a łapać go nie musimy, ponieważ nie musimy go przesłuchiwać, nie ma takiej opcji przesłuchania dla tego strażnika. Dobrze, moduł danych, bardzo ciekawy. Przeczytajmy. Od niejakiego Filipa Masego do Tristana Gogobridze. Bardzo ciekawe mają nazwiska tej Gruzji. Nędza imitacja trzeciego świata. Nędzna imitacja trzeciego świata. Naprzód, inspektorze Gadżet. Cholernie niewygodnie jest zostawić robotę na pół tygodnia, żeby odbyć jakąś ekstra super tajną naradę z Nikiem i WG, ale gorszą obelgą jest dla mnie użerać się z recepcjonistą w tej budzie, w której mnie umieściliście. Mówię serio, nie chcę więcej oglądać jego twarzy. Muszę wracać na platformę i dalej pracować, szczególnie w środku sami wiecie czego, w sami wiecie czym. W zgnuśniałej głowie legną się szatańskie myśli. Filip Mas. Bardzo ciekawy mail, szczególnie ze względu na fakt informacji, jakie znajdziemy w przyszłości. Dobrze, czekamy sobie, aż cywil sobie wróci. On wykonuje taką podróż oskryptowaną, tak? W jedną stronę, w drugą stronę, w związku z czym musimy mieć to na uwadze, schować ciało w odpowiednim miejscu. Dobrze, tu możemy sobie troszeczkę pobiec. I teraz tak. Tutaj będziemy mieć strażnika. Warto jest tego strażnika, no halo,
I heard something.
zainteresować. No, nie zwrócił uwagi na skoki, które wykonałem, w związku z czym zainteresowałem go strzałem. Robię to, ponieważ ten strażnik jest strasznie upierdliwy, ponieważ on idzie do końca alejki, którą za chwilę zobaczymy. I on sobie w tej alejce stoi przodem. Żeby stamtąd go wyciągnąć, trzeba po prostu rozwalić światła, które tam się znajdują. Natomiast jeśli to zrobimy, to ryzykujemy tym, że przyciągniemy uwagę tego cywila, który sobie tutaj spaceruje, na którego teraz będziemy czekać. W związku z czym łatwiej jest przyciągnąć uwagę tego strażnika, póki znajduje się tutaj. Tak jak na przykład zrobiłem to teraz. I to jest bardzo ciekawy przykład ze względu na fakt improwizacji, której uczy Splinter Cell, tak? Hałas, którego narobiłem poprzez skakanie, nie zadziałał, głównie ze względu na miękką powierzchnię, po której się poruszamy. To też szybko wyciągnąłem pistolet i strzeliłem. Trzeba natomiast na to uważać ze względu na fakt, iż jeśli strzelimy zbyt blisko jakiegoś przeciwnika, to on po prostu automatycznie się zaalarmuje, jako że rozpozna ten strzał. Spójrzcie, cywil idzie sobie pod drzwi, my oczywiście poczekamy, aż on sobie wróci. Jedynym wyzwaniem, jakie nam pozostało, jest jeszcze jeden cywil w oknie i generalnie rzecz biorąc, potem mamy spokój. Tego strażnika, którego tutaj mamy, możemy pominąć. Możemy go pominąć w taki sposób. Nie pamiętam, czy ten głupek się obraca. Chyba nie. Możemy go pominąć, wspinając się po tej rurze na tą platformę i przejść górą. Natomiast jest to problematyczne ze względu na fakt i wymaga prób i błędów, ze względu na fakt, iż u góry, zaraz wam to pokażę, o tam u góry znajduje się cywil.
Cywil jest strasznie upierdliwy, bardzo często nas zauważa, w związku z czym jest to kwestia prób i błędów. O, widzicie jego głowę? O, teraz kiedy on...
Hold up. What's that?
Tak, w momencie kiedy on się przechodzi z jednego okna do drugiego, możemy sobie przejść. Tak długo jak on nas nie rozpoznał, bo w chwili obecnej nie rozpoznał, co było można poznać <laughs> poprzez kwestię dialogową, której użył, no to jest ok. No i dobrze, żeby się upewnić, że on po prostu nas nie zauważy w tym końcowym fragmencie, możemy sobie przestrzelić to światełko, ponieważ tam się musimy udać. To jest brama komisariatu policji, przez którą nie przejdziemy. Musimy tutaj skorzystać z umiejętności sama, jaką jest skok łączony, tak to się nazywało. Tak, czyli podchodzimy do tej ściany, wykonujemy odbicie i jesteśmy.